Każda wycinka drzew budzi w Świnoujściu spore emocje. Tym razem pod topór poszły dęby z wyspy Karsibór, które rosły przy ulicy Kanałowej, o czym na swoim profilu na Facebooku z rozżaleniem informował Piotr Piwowarczyk, prezes Świnoujskiej Organizacji Turystycznej. Jak się okazało, dęby rosły na terenach należących do lasów państwowych, a wycinka to zdaniem Nadleśnictwa Międzyzdroje efekt troski o mieszkańców.
Przede wszystkim już ze względów bezpieczeństwa były to drzewa przylegające do linii energetycznej oraz w tym momencie głównego ciągu komunikacyjnego w Karsiborzu, a pozostawienie ich w takiej pojedynczej kulisie w związku z przede wszystkim zdarzeniami, które gdzieś następują w związku ze zmianami klimatycznymi, a skala uszkodzeń od wiatru w nadleśnictwie w tym roku była bardzo wysoka, no to chcieliśmy uniknąć również pojawienia się takiego zjawiska, wystąpienia takiego zagrożenia w tej lokalizacji i po dopięciu wszystkich formalności, uzgodnień z energetykami, Zarządem Dróg Powiatowych, mogliśmy w końcu zakończyć tę pracę tak, żeby zapewnić bezpieczeństwo użytkownikom ruchu drogowego oraz zapewnienia ciągłości dostaw prądu również dla mieszkańców.
Wiek wyciętych dębów sięgał ponad 120 lat, więc możemy założyć, że pamiętały XIX stulecie. Pokonała je dopiero troska o bezpieczeństwo.
Już nie możemy powiedzieć o ochronie ze względu na wiek, bo takiego określenia nie ma nigdzie zapisanego, jaki wiek stanowi jakieś zabezpieczenie. Tutaj wchodzi w grę ustawa o lasach i prawo ochrony przyrody, które pozwala takie prace nam wykonywać.
Chociaż od marca do października przypada okres lęgowy ptaków i nie powinno się wycinać drzew, to jak uspokaja nas pracownik nadleśnictwa, ptaki omijały stuletnie karsiborskie dęby.
Przed przystąpieniem do prac tak tu, jak i na innych powierzchniach lustrujemy drzewostan i drzewa pod kątem występowania miejsc lęgowych. Jeśli występują, to takie drzewa oznaczamy. W tym przypadku nie potwierdzono występowania lęgowisk ptaków. To, że gdzieś ptaki przelatują, no to jest oczywiste, natomiast nie stwierdziliśmy miejsc rozrodu na tych drzewach.
Drewno z wyrębu trafi na sprzedaż. Podobno chęć zakupu wykazali nawet mieszkańcy wyspy Karsibór. Nadleśnictwo Międzyzdroje zapewnia, że w miejscu wyciętych stuletnich dębów nasadzi nowe. W tym roku nadleśnictwo chce jeszcze uprzątnąć drzewa połamane przez wichury, a także kontynuować wycinkę drzew, które mogą zagrażać mieszkańcom.